Dzień dobry. Jest ciągle trzy dni do ciszy wyborczej. No i rozstrzygnięcie, co będzie z Polską, co będzie z, z światem kultury, jednak bardzo bliskim. No bo to może być różnie. Dotąd minister Gliński był fatalny. No ale właśnie, kiedy tak czarno widzimy przyszłość, uśmiechnijmy się do przeszłości. No i ja właśnie cofnę się do lat sześćdziesiątych, kiedy, nie wiem, któryś tam raz byłem w Wielkiej Brytanii jako podróżnik, przemytnik, <laughs> dla moich kolegów angielskich socjalistyczna gwiazda <laughs> filmowa i teatralna. To oczywiście przesada, ale ponieważ oni widzieli mnie w teatrze, kiedy oni byli z teatrem Old Vic w Warszawie, w Teatrze Narodowym, w którym ja grałem, widzieli mnie akurat tam w Wieczorze Trzech Króli, jako Sebastiana, nie, nieduża rola, ten bliźniak głównej kobiecej roli. No ale no, jakiś tam film ze mną szedł. W każdym razie wydawało im się, przecież to była żelazna kurtyna między nami, między tym światem kultury zachodnim i naszym wschodnim. Wydawało im się, że ja rzeczywiście jakoś stoję wysoko w hierarchii teatralnej, aktorskiej. No ale w każdym razie dzięki, trochę dzięki temu, kiedy tam zawarłem sporo znajomości, zresztą jeszcze wtedy poznałem w Warszawie, zapraszałem go do siebie, bardzo słynnego reżysera filmowego Lindsaya Andersona, ogromnie nagradzanego, świetnego rzeczywiście. To kiedy tam pojechałem do Londynu, no to on mnie zaprosił do siebie, przedstawił mnie swojej matce, co już było oznaką, że Anglik, który wprowadza do domu, przedstawia rodzinę, to już jakoś uważa tego gościa za kogoś takiego bliższego, a nie takiego jakiegoś standardowego. No i oprowadzał mnie Lindsay Anderson, oprowadzał mnie po swoich słynnych znajomych. W ten sposób wielu nazwisk nie pamiętam, bo na przykład zaprosił mnie na przedstawienie do teatru Drury Lane, gdzie szedł Camelot. Camelot po prostu. Nie pamiętam, to grał go gwiazdor uwielbiany, nazwiska zapomniałem.
Ale na pewno pamiętam, Lindsay był Żydem, angielskim Żydem. Żydzi, jak wiadomo, no, w każdym kraju są kulturalnie bardzo mocni, mają wysokie pozycje, często są twórcami różnych dziedzin sztuki. Także miał też bardzo takie szerokie koneksje. Zresztą był ogromnie słynnym reżyserem i teatralnym, i filmowym. Jego taki pierwszy, chyba jeden z pierwszych filmów to było Sportowe życie z Tomem Courtenayem, którego też zresztą poznałem. No i oprowadzał mnie do swoich różnych, jak mówię, znajomych. Między innymi zaprowadził mnie do Karela Reischa, reżysera filmowego czeskiego, który uciekł wtedy z Czechosłowacji chyba dosyć niedawno. Żoną jego była wtedy, no, nawet nagradzana, nagrodzona Oscarem, aktorka filmowa Betsy Blair. Mieszkali, pamiętam, w Holland Park, bardzo ładnej miejscowości, takiej willowej, no, jednej z dzielnic Londynu. Ale też znałem innego, bardzo znanego teatralnie aktora, który też mnie prowadzał do swoich znajomych i mówił, że wiesz, Jurek, ja słabo jeszcze znałem angielski, nawet jak nic nie mówisz, to jakoś tak się umiesz znaleźć wszędzie, że, że no naprawdę miło ci towarzyszyć i wprowadzać się w jakieś moje środowisko przyjaciół, aktorów, reżyserów, scenografów i tak dalej. Poznałem tam wtedy Cliffa Richarda także. Piosenkarz, no oczywiście nawet on chyba jeszcze żyje. Nie jestem pewien. No już jest wiekowy. No ja już jestem wiekowy. W każdym razie jego nawet byłem na jakimś koncercie jego. Piękne to były czasy. Czy te nasze polskie, stołeczne, pozastołeczne, czy w ogóle jeszcze wrócą? We wrześniu gramy, mamy grać Matkę Joannę od Aniołów w Teatrze Nowym, ale czy do tego dojdzie? Jak będzie z tym rozsiadaniem? W Teatrze Nowym jest chyba trzysta, tak, trzysta z czymś miejsc. Jeżeli co drugie miejsce to sto pięćdziesiąt, czy w ogóle teatrowi się opłaca? No, ustalone jest na wrzesień. Także jeśli ta nowa pandemia, nowa, wtórna pandemia się nie objawi nam, to może zagramy. Też się martwię. Jakiś tam ktoś się zgłosił do mnie wcześniej przed pandemią, żebym coś tam zagrał niedużego.
W filmie u Doroty, Doroty Lamparskiej. Tak, tak, bo nie znałem osobiście, poznałem przy, przy tym, kiedy na, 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 na próbę mnie wzięła na taki casting. Martwię się, bardzo się martwię. Wszyscy moi koledzy, się, z którymi zresztą mam mały kontakt, no ja w ogóle mam mały kontakt, bo to jest tak, jak się nie utrzyma tych znajomości z ławy szkolnej, z, z szkoły aktorskiej, czy z jakiegoś tam już teatru, ale już później to już nie jest tak łatwo, to już się nie ma ich i nie będzie się miało. Ja <laughs> nie ukrywam, że bardzo skrzętnie zabiegam o, o te kontakty i z jakichś takich, takich doraźnych, krótkich kontaktów, bardzo nawet serdecznych, to chcę coś przeciągnąć na, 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 na jakieś coś dalsze, ale to nie udaje się. Ja nie wiem, no nawet wielkie gwiazdy naszego teatru, Maja Ostaszewska na przykład jest mi ogromnie przyjazna, Michał Englert, Małgorzata Szumowska, Magda Cielecka sama zaproponowała mi, żebyśmy, żebyśmy sobie nie mówili po imieniu. No ale cóż, no ja to naprawdę tak chciałbym, chciałbym tak, no nie wiem, iść na kawę. No teraz to już w ogóle przez tego koronawirusa to niemożliwe. Jakoś tak sobie pogadać, ale to już nie są te czasy. To już nie jest ten pod tym względem kochany P R L, gdzie było nieograniczona ilość czasu na takie kontakty towarzyskie. No i jestem taki, taki piesek. <laughs> Piesek z, z taki z palucha, który <laughs> merda ogonkiem i tak rozgląda się, kto by go tam nie przygarnął, to podbiegnie tu, to podbiegnie tam. Mnie się to serce kroi, jak nieraz czasami widzę takiego pieska i wziąłbym go. No naprawdę, ale <laughs> sam jestem pieskiem bezdomnym, faktycznie. To będzie osobna moja taka, taka krucjata przeciw, przeciw facetowi, byłemu radnemu miasta stołecznego Warszawy, ciemnoskóremu gejowi, przez którego ja i no, bliscy mi rodzinnie też stracili cały majątek i całe swoje mieszkanie, i mieszkania swoje nawet. Bardzo to jest sprawa miniona, czas być może leczy rany, ale niestety znieczula, znieczula jakieś świństwa.
Takie, które ludzie popełniają sobie. No ale choćby w jakiejś może bardziej prześpiew, prześmiewczej, a mniej tragicznej formie, ale na pewno przynajmniej kilka filmików nagram. Niech to będzie tak tajemniczo zabrzmi. Facet szeroko znany, udzielający się i w telewizji, gej, ale moja znajomość prywatna z nim w ogóle żadna, zupełnie żadna. To przypadek sprawił, że bliscy mi bardzo rodzinnie założyli z nim spółkę, spółkę taką pełnoprawną z K R, z K R S-em, z normalnymi udziałami. Legierski, Krystian Legierski, bo to o niego chodzi, tak, tak, Boże. Mogę śmiało powiedzieć kanalia, dlatego że Mariusz Cechowski, który ścigał go przez parę lat w internecie, nazywając go oszustem i jeszcze gorzej, nie uzyskał nic, absolutnie. Oczywiście była sprawa sądowa, ale to prawnik. Właśnie on miał nieskończoną ilość kolegów ze studiów prawniczych. No to już lepszych nie można mieć. To o tym będzie kiedyś niedługo na pewno szerzej, a teraz jeszcze wrócę do tych kolegów. No więc ja nie mam żadnych kolegów i to jest coś fatalnego, dlatego że no bez znajomości nie ma życia, po prostu nie ma życia. Jeżeli ktoś nie, nie powie, słuchajcie, Jurek, Jurek, o Jurek by to pasował tutaj, do, no słuchajcie, bierzcie Jurka, no tak dalej. To nic nie wyjdzie, nic nie wyjdzie, jakimś cudem zupełnym. Tym swoim takim przymilaniem się, wybaczcie mi, uwielbiam was, podziwiam wasze talenty. Maju, Magdo, Michał, <clears throat> wszyscy, no, no nie wiem, no Maciej Stuhr może, może gdzieś jakiś taki dystans lekki ostatnio wobec mnie miał, nie wiem dlaczego, przeraziłem się natychmiast, no bo to podziwiam go, no skrajnie go podziwiam, naprawdę zupełnie szczerze, bez podlizywania się, tak jak może czasami się podlizuję, no ale to są te, te bezpańskie pieski, które rozglądają się z dołu do góry. Kto by tutaj, kto by tutaj, to ja, to ja, weź mnie, weź mnie. A tu nie biorą. No ale może wezmą, nie będę się rozczulał. Skrzepmy się.
Rozweselił się, śmieję się także z tego, że co by nie było najgorszego po wyborach, to też damy sobie radę, też jakiś ten teatr będzie istniał. Ja mam jeszcze, dałem sobie przynajmniej do dziewięćdziesiątki te trzy lata, w te trzy lata muszę, muszę coś zagrać, muszę się jakoś wybić, muszę jakoś znaleźć jakieś cztery ściany z dachem do mieszkania, bo takie życie, jakie <laughs> moje w tej chwili, to jest... No nie, ale miało być wesoło, więc przecież nie będę się wyżalał na to, nie. No tylko na to rzeczywiście, na ten brak znajomości, no ten piesek, ten piesek, no weźcie pieska. Tak, już dosyć, dosyć, tak, masz rację. Fryzur trzeba, pierś do przodu i naprzód.